Godzina 3 po południu. Ku trybunie honorowej idą członkowie nowego kierownictwa partii. Idzie pierwszy sekretarz Komitetu Centralnego Partii, towarzysz Wiesław. Pękają wszystkie kordony. Tłum ciasno oblega trybunę. Rozlega się nagle pieśń, której się na wiecach nigdy nie śpiewało.
Dość wiecowania, dość manifestacji. Czas przejść do codziennej pracy ożywionej wiarą i świadomością, że partia zespolona z klasą robotniczą i narodem poprowadzi Polskę po nowej drodze do socjalizmu. Niech żyje nierozerwalna więź partii z klasą robotniczą i całym ludem pracującym. Niech żyje socjalizm! Niech żyje Polska Ludowa!
Możecie być, towarzysze, przekonani, że my tak samo jak wy jesteśmy ulepieni z tej samej gliny i nie mamy innego celu jak ten, który żeśmy zdeklarowali, i to jest podstawowy program naszego działania. Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie? No.
Tysiące rąk, miliony rąk, a serce bije jedno. Niesiemy dom, cudowną rzecz, słoneczną niepodległą. Wesoły marsz milionów rąk uderza wspólnym rytmem. Budować świat, przemierzyć świat, zadanie to zaszczytem. Z nami słońce i drzewa w pogodzie, maszerują przez miasto i wieś. Niech szeregi rodzi się młodzież, niechaj praca nas łączy i wieś. Niech szeregi rodzi się młodzież, niechaj praca nas łączy i wieś. Marzenia lat uskrzydlą nas, szeregów nikt nie zliczy. Wzniesiemy map, słonecznych map i szczęścia przodownicy. Rozkwita kraj, rozkwita krok, widnieją wiosenne biegną. Tysiące rąk, miliony rąk, a serce bije jedno. Z nami słońce i drzewa w pogodzie, maszerują przez miasto i wieś. Niech szeregi rodzi się młodzież, niechaj praca nas łączy i wieś. Niech szeregi rodzi się młodzież, niechaj praca nas łączy i wieś.